Święta z Radiem Index TV.
Maciej Noskowicz, witam serdecznie. Święta w Radiu Index. Rozmawiamy z osobami związanymi z Uniwersytetem Zielonogórskim i nie może być inaczej, bo przecież o tym wyjątkowym czasie chcemy porozmawiać i będziemy to czynić właśnie teraz z profesorem Wojciechem Strzyżewskim, rektorem Uniwersytetu Zielonogórskiego. Witam pana profesora serdecznie.
Witam serdecznie.
W atmosferze świątecznej już zdecydowanie. Te święta to dla pana taki czas zwolnienia, refleksji, czy wręcz przeciwnie, niekoniecznie podczas świąt też pan myśli o pracy, też pan myśli o tym, co na uczelni na przykład, jak u pana profesora to wygląda?
Nie, to znaczy może powiem dość nietypowo, że ja właściwie nie jestem wielkim zwolennikiem świąt wszelkich. Tak, i no, tradycja nakazuje świętowanie czy Wigilii, czy Wielkiej Nocy, ale ja uważam, że jest wystarczająco dużo czasu na odpoczynek i święta. Pewno niektórzy się ze mną zgodzą, że troszkę wybijają z rytmu takiego codziennej pracy, ale jeżeli już odpoczywam, to odpoczywam, to nie myślę o pracy.
Czyli to jest taki okres, w którym nie ma jakiejś takiej głębszej refleksji, ale zwolnienie też jest, można powiedzieć, jak najbardziej.
Tak, no to siłą rzeczy, tak?
Mhm.
Siłą rzeczy można spotkać się z rodziną, można, akurat przyjeżdżają córki z wnukami, więc myślę, że będzie okazja do takiego spotkania, tak.
Takie pierwsze wspomnienie, jeżeli chodzi o święta albo o prezent świąteczny gdzieś tam z dzieciństwa, o czym się marzyło, co się dostało, czego się nie dostało. Nie pytam, czy rózgę, ale może...
Dostałem śmieciarkę z NRD.
O!
Tak, pamiętam, była żółto-pomarańczowa blaszana, jeździła na baterię. To pamiętam do dziś. Także taki, ale to już musiałem być chyba koniec przedszkola, początek szkoły podstawowej, tak mi się kojarzy.
Później te święta były związane z dawaniem prezentów, czy z otrzymywaniem? Większa satysfakcja jest, jak się te prezenty daje, czy w ogóle pan profesor żadnej wagi do tego nie przywiązuje dzisiaj?
To znaczy, no siłą rzeczy, dzisiaj to wolę dawać prezenty. To sprawia mi dużą frajdę, jeżeli mogę kogoś obdarować. No to chyba jak każdego. No ale jako dziecko, no to każdy wyczekiwał chyba czy Mikołaja, czy Gwiazdora, chociaż u nas był Gwiazdor, tak?
No i tak, przez lata.
Bo <laughs> Gwiazdor przychodził. Chyba nawet parę razy ktoś z rodziny się przebierał, ale już teraz tego dokładnie nie pamiętam. No a później pod choinkę składane prezenty były.
Dzisiaj jakby ktoś panu profesorowi chciał jakiś fajny, wyjątkowy prezent podarować, to byłaby to książka, czy byłaby to jakaś taka rzecz, której pan się w ogóle nie spodziewa? Czy ma pan jakieś swoje wymarzone prezenty albo rzeczy, które chciałby pan otrzymać? Może jakaś wycieczka na drugi koniec świata?
Nie, wystarczyłaby mi pompa do stawu.
O! To legenda krąży o tej pompie już w światku Uniwersytetu Zielonogórskiego. A o co z tą pompą chodzi, powie pan?
To znaczy, z tą pompą chodzi o napowietrzanie stawu.
Tak.
Mam taki nieduży stawik na wsi i no, żeby zachować równowagę biologiczną, potrzeba nam napowietrzania. No i ciągle coś z tej pompie dolega, więc dobrze, jakbym dostał taką porządną, która by wytrzymała kilka lat. Każdy, kto ma oczko wodne, czy właśnie zajmuje się czymś takim, to myślę, że wie, co mam na myśli.
Pompa, trzeba o tym zapamiętać, ale ja nie przez przypadek powiedziałem o tych książkach, ponieważ miałem takie poczucie, że pan jako historyk z wykształcenia to te książki siłą rzeczy musiał połykać jeszcze podczas studiów czy podczas dalszej pracy zawodowej.
Mhm.
Było tak w istocie? W ogóle, może inaczej zapytam.
Tak, było.
To najpierw o to zapytam.
W podstawówce muszę powiedzieć, że czytałem książki w dość nietypowy sposób wieczorami, bo akurat w naszym pokoju, czy z naszego pokoju było widać światło z korytarza, więc rozkładałem sobie książkę na łóżku i tak korzystając ze światła z korytarza, już jak poszliśmy do łóżka z bratem, to czytaliśmy. Tak? Także tego typu wspomnienia mam. No ale muszę powiedzieć, że w podstawówce w piątej, szóstej klasie to przede wszystkim no, trylogia. To trylogia, czyli klasyczne taka lektura. Niby to była lektura, ale jednak tak, no lubiłem czytać właśnie tego typu książki.
Niekoniecznie lektura.
No historyczne, no siłą rzeczy, tak.
No ta historia to w ogóle już od wielu lat się chciałem pana zapytać. Pan był skazany mentalnie na tą historię? Pan pokochał tą historię jeszcze jako młody człowiek i poszedł pan potem zawodowo w tym kierunku? Jak to z tą miłością, pasją do historii było?
Ja już to może już kiedyś opowiadałem. Mam do dzisiaj, jak powiem, czapkę założycielkę czy matkę zainteresowań moich historycznych, bo jak jeździliśmy z rodzicami na wakacje, to zbierałem znaczki z herbami miejscowości. W kioskach ruchu biegliśmy, gdy przyjeżdżaliśmy do jakiegoś miasta, czy są herby danej miejscowości. I te herby przyczepialiśmy do czapek, czy przyczepiałem do czapek i miałem taką sporą kolekcję tych herbów. Pamiętam, że jak byliśmy na Mazurach, no to te miasta wokół Olsztyna i z Warmii i Mazur. I byliśmy w Bieszczadach również, z kolei tam z tych okolic sporo takich herbów miałem. I taką czapkę trzymam do dzisiaj, więc To zainteresowanie, nazwijmy to heraldyczne, no to od szkoły podstawowej.
Konsekwentnie się właściwie one utrzymały, tak można powiedzieć, bo ta droga zawodowa poszła właściwie z tą...
No tak, tak się złożyło, że no, szczęśliwie się złożyło, że właściwie tym, czym się pasjonowałem w dzieciństwie, to mogłem się również pasjonować w czasach życia zawodowego.
Dzisiaj to młodzi ludzie magnesy zbierają z miejscowościami. Moja córka, jak do nich jeżdżę, to też każe mi, żebym kupił magnes z danej miejscowości i nie lada wyzwanie to jest, bo nie wszędzie są te magnesy, ale to wszystko idzie z duchem czasu.
No też, to też.
Zawodowe marzenia dzisiaj, bo tak przy okazji świąt też warto o tym porozmawiać, jak to wygląda w okresie takim refleksyjnym, w kontekście takich zawodowych marzeń. Pan się czuje spełniony jako rektor Uniwersytetu Zielonogórskiego, czy nie wiem, siedzi pan sobie i
Nie, no to byłbym zbyt próżny, gdybym powiedział, że czuję się spełniony. Rektor ma zawsze coś do zrobienia. To nie jest tak, że albo ma plany, albo gasi pożar, bo to też taka sytuacja jest, że jakiś kryzys czy jakaś sytuacja taka wymagająca interwencji. No oczywiście, no przede wszystkim jako szefowi uniwersytetu zależy mi, żeby ta nasza uczelnia się rozwijała, tak? Czy rozwijała i to w taki wszechstronny sposób, nie tylko w postaci budynków, nie tylko w postaci awansów naukowych czy kolejnych publikacji, ale również no, takim, żeby uniwersytet zyskiwał na znaczeniu. Ja sobie zdaję sprawę, to właśnie jako historyk, że ta tradycja budowania uniwersyteckości no, sięga kilkudziesięciu, a powinna sięgać kilkuset lat. Więc spokojnie, spokojnie budujemy pozycję uniwersytetu.
pan jest spokojny, a z drugiej strony trochę zaczepnie zapytam, trochę pana nie niepokoi obecna mentalność i studentów, i młodych ludzi, którzy, sam to słyszę czasami, a do biblioteki już nie, bo mamy sztuczną inteligencję, mamy internet, który jest na wyciągnięcie ręki, wiedza jest na wyciągnięcie ręki, informacje są na wyciągnięcie ręki. Pan się uśmiecha.
No to teraz pan bardzo tradycyjnie podchodzi do sprawy, tak? Bo ja <laughs> uważam, że bardzo dobrze, że tak mówią, bo sam korzystam z bibliotek cyfrowych,
Mhm. Znaczy każdy z nas korzysta. Tylko pytanie, czy to nie jest zagrożenie, jeżeli...
nie wychodząc z domu. Nie, to zmienia się tylko nośnik.
Mhm.
Myślę, że z czasem większość rzeczy będzie dostępna przez internet w sieci. I tutaj przecież badania historyczne kiedyś prowadzone nad starodrukami czy źródłami takimi z dawnymi dokumentami wymagały podróży do archiwum. W tej chwili bardzo dużo tych dokumentów jest zeskanowanych i wrzuconych do sieci. Oszczędza to czas, pieniądze. No jeżeli rzeczywiście trzeba fizycznie obejrzeć dokument, no to, bo takie są sytuacje, no to raz na jakiś czas, tak? Ale mam źródła na wyciągnięcie ręki. To jest niewyobrażalna wygoda z punktu widzenia, jak porównuję te 30 lat wcześniej, kiedy trzeba było prosić o zgodę do dostępu do archiwum, delegacje i tak dalej, i tak dalej. No w tej chwili nie ma problemu.
Idzie to w dobrym kierunku, jednym słowem.
Tak, uważam, że oczywiście, to znaczy widzę i po młodzieży, i po osobach dorosłych, że ludzie czytają książki, tylko czytają słuchając, tak? Czyli audiobooki, albo czytają na czytnikach. Więc książka zawsze będzie książką. Ja wiem, że tradycjonaliści powiedzą, że o, kartki nie szeleszczą, że nie pachnie książka. No, ale z drugiej strony, tak już całkiem prozaicznie mówiąc, ile człowiek może mieć miejsca w mieszkaniu czy w domu, żeby trzymać książki?
To jest problem rzeczywiście, ci, którzy są miłośnikami książek w tej tradycyjnej formie.
Tak.
Ale jak dotykamy tematu książek w tym refleksyjnym czasie, gdy zwalniamy podczas świąt, sięga pan po jakąś konkretną książkę, konkretną pozycję? I czy to jest historia, czy
Z reguły są to książki historyczne.
niekoniecznie?
Ostatnio jakieś takie przeglądowe dotyczące na przykład PRL-u czy czasów po 1945 roku. Bardzo lubię czytać, lubię, złe słowo, ale no, z zainteresowaniem czytam takie wspomnienia na przykład osób, które tutaj były, czy były na ziemiach zachodnich w okresie niemieckim, tak? Czyli zostały wysłane na roboty albo do pracy przymusowej i jak tutaj reagowały na przybycie wojsk rosyjskich czy wyzwolenie.
To są pozycje, które pan profesor czyta i będzie sięgał, rozumiem, podczas świąt.
No to tak.
A w kuchni to się czuje pan dobrym graczem?
Tak. <laughs> Myślę, no, znaczy dobrym to może złe słowo.
Ale w kontekście konsumpcji czy...
Do moich zadań należy smażenie ryb.
O, ryby pod każdą postacią?
I przygotowanie. Nie, no tradycyjnie myślę, że no zupę rybną też zrobię, ale no, tradycyjnego karpia, czy w tym roku będziemy mieli lina po raz pierwszy, zobaczymy, jak lin smakuje, bo kupiliśmy oprócz karpia również lina, więc będę smażył także tego typu ryby.
Karp to tak dzieli się na dwie grupy. Albo są ludzie, którzy uwielbiają karpia, albo go po prostu nie znoszą. Pan do której grupy?
Ja nie przepadam. Najbardziej to z karpia lubię tą skórkę spieczoną, <laughs> która jest chrupiąca, ale generalnie ryby z ośćmi mi przeszkadzają, ale zjeść zjem.
Barszcz z uszkami?
Tak, i bardzo pikantny barszcz z uszkami.
Jak najbardziej. To jesteśmy chyba w jednej drużynie i w jednym klubie.
Chociaż w moim domu, bo rodzice z Wielkopolski pochodzili, była zupa rybna.
Tak.
Więc
Ale jak Wielkopolska, to zdaje się kutia chyba też. Czy kutia to ze wschodu?
nie, kutia to jest ze wschodu.
Tak, to nie, to rzeczywiście mój dziadek akurat.
To nie. Ja kuti w ogóle nie znałem jako dziecko, bo u nas nigdy nie było. Za to było kluski z makiem były.
Ale ta Wielkopolska ma swoje specyficzne, takie konkretne dania, które tu do pana domu zostały przeniesione?
No na pewno ta zupa z karpia taka, tak, ta zupa z karpia to na pewno tak, bo u nas barszczu z kolei w ogóle nie było.
Zupa. Mhm.
Dopiero jak u żony W rodzinie to dopiero był barszcz z uszkami, dopiero tego typu rzeczy się pojawiły.
Czegoś pan sobie życzy i najbliższym?
Zdrowia wszystkim i sobie.
Jakie to proste, prawda?
<laughs> Proste, a jednocześnie skomplikowane.
No to tego zdrowia życzymy, panie profesorze. Bardzo serdecznie dziękuję za świąteczną rozmowę. Profesor Wojciech Strzyżewski, rektor Uniwersytetu Zielonogórskiego, był naszym gościem w cyklu rozmów Święta w Radiu Index. Serdecznie dziękuję, panie profesorze, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Święta z Radiem Index TV.